Hop, hop, to ja, wasza myszka komputerowa. Jestem myszką z dobrego domu. To znaczy chciałam powiedzieć, że od dobrego producenta.
Przygody małej myszki w świecie informatyki.
A to, że tak mało wiem i jestem taka młodziutka, to nie moja wina, ale dopiero wyjęli mnie z pudełka.
W pewnej szkole, w pracowni komputerowej stoją trzy komputery. Gdy dzieci skończą zajęcia i gdy noc zapadnie, w pozornie pustych i martwych pomieszczeniach zaczyna się nowe życie.
To położymy tutaj, a to tutaj, nie, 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 tutaj.
Co tak pracowicie układasz?
Rysunki. Te rysunki, które dostałam od dzieci, jak był konkurs na mój portret i dzieci przysłały mi tyle rysunków. Mam tu album i postanowiłam wszystkie rysunki ułożyć w tym albumie, ale one nie pasują, bo jeden jest za duży, a drugi za mały, a dwa małe nie chcą się zmieścić na jednej stronie.
To może coś przyciąć?
Próbowałam, ale szkoda mi niszczyć, takie są piękne.
A co tu się dzieje? Pełno papierów, jakieś ścinki, śmieci, jak przy przejściu trąby powietrznej. Wszystkie papiery fruwają w powietrzu.
To ty sam jesteś trąba, wielka, gigantyczna trąba, a te papiery to nie są żadne papiery czy ścinki, to są moje portrety.
Portrety? Jakie portrety?
Od dzieci.
Ach, to, to są portrety, a e, od dzieci to ja nie wiedziałem.
A cóż tu się dzieje? Jak dzieci? A może jeszcze gorzej? Dzieci to przynajmniej można uspokoić, a was chyba się nie da. Oszaleć można. Ale o co chodzi?
Ogonisia układała w albumie swoje portrety i nie mogła ich dopasować, bo są różnej wielkości i wtedy przyszedł Moduś, który chciał robić porządki i porozrzucane rysunki potraktował jak bezużyteczne papiery.
Moje śliczne portrety.
I to oto ta awantura? Przecież wystarczyło tylko mnie zapytać.
Ciebie zapytać?
Tak, mnie.
Podać sobie łapki i po awanturze. A te twoje portrety to wystarczy tylko zeskanować w skanerze, pomniejszyć lub powiększyć w komputerze i wydrukować na drukarce albo zrobić album na płycie C D do oglądania w telewizorze.
W skanerze? A co to jest skaner?
To takie elektroniczne urządzenie, które po podłączeniu do komputera pozwala rysunek albo zdjęcie przetworzyć na plik odpowiedniego formatu, rozpoznawany przez komputer, czyli mówiąc najprościej, rysunek z papieru przenosimy na ekran monitora.
Fantastyczne!
To bardzo proste, ale niesłychanie użyteczne urządzenia. Podczas skanowania cały obraz jest rozkładany na, jakby tu nazwać, hmm, na części i przenoszony przez światłoczułą matrycę, oczywiście w postaci bitów, do pamięci komputera.
Kartkę z rysunkiem kładzie się na szybie skanera i on wiązką światła czyta obrazek i zapisuje tak na światłoczułej matrycy, jak zdjęcie w aparacie fotograficznym.
Uff, ja chyba prościej powiedzieć tego nie potrafię.
Słuchajcie, dodatkowo doczytałem się w internecie, że teraz często łączy się skanery z drukarkami, żeby było łatwiej korzystać z tego urządzenia.
To co? Może teraz zeskanujemy twoje portrety i zrobimy album? Ja naprawdę przepraszam, że to tak wyszło z tymi portretami.
Ja też przepraszam, nie chciałam, ale ja ciebie bardzo lubię.
Ja ciebie też. A oni sobie poszli, pewnie mają nas dosyć.
Chyba trochę tak.
W audycji udział wzięli Agata Rokicka, Katarzyna Wolnik-Sajna i Arkadiusz Linkowski. W programie wykorzystano oprogramowanie do syntezy mowy firmy Iwo Software w w w kropka iwo kropka p l. Całość opracował i zrealizował Jarosław Dalecki.